Witam Państwa bardzo serdecznie. Milena Adamiak. Dziś mamy dwudziesty drugi dzień marca. Imieniny obchodzą Bogusław, Katarzyna i Oktawian. W dzisiejszym Pulsie Regionu. W Żychlinie rozpoczyna się modernizacja zespołu szkół numer jeden. W Centrum Teatru Muzyki i Tańca wystąpili Natalia Przybysz i Rafael Rogiński. Starszaki bawią dzieciaki w Kutnowskim Domu Kultury. W Nadleśnictwie Kutno posadzono siedem tysięcy drzew. Muzeum Regionalne w Kutnie zaprasza na świąteczny kiermasz rękodzieła.
Gmina Żychlin rozwija się i planuje kolejne inwestycje. Jednym z najważniejszych zadań jest modernizacja szkoły i przystosowanie jej do zmian wprowadzonych przez Ministerstwo Edukacji.
Przede wszystkim inwestycją najważniejszą będzie inwestycja właśnie w obiekcie szkoły, zespołu szkół numer jeden. Reforma oświaty przyniosła gminom duży problem i tutaj no niestety środków na to nie otrzymaliśmy, musieliśmy znaleźć własne, tak żeby przystosować obiekty. I przez ostatnie lata to jednak były dość duże wydatki. <clears throat> Teraz będzie ten największy. Liczymy na to, że szkoła będzie naprawdę bardzo dobrze przyjęta przez uczniów i rodziców. Zresztą z tego co wiem, uczniowie w tej chwili już palą się do tego, żeby zmienić tą szkołę ze swojej starej na tą nową, na ten nowy budynek. Z uwagi na to, że obiekt ten jest też bardzo dobrze wyposażony. Jest tutaj hala sportowa, jest orlik z prawdziwego zdarzenia, zaplecze sportowe. Obiekt jest przystosowany naprawdę dość ciekawie, jeśli chodzi o ofertę edukacyjną. Inwestycja rozpoczyna się w tej chwili. Realizujemy inwestycję przystosowawczą dotyczącą nowej szkoły podstawowej. W tej chwili w budynku tutaj zespołu szkół znajduje się gimnazjum i liceum, a docelowo po zakończeniu reformy od pierwszego września będzie to szkoła podstawowa i liceum. Także chciałbym zachęcić też rodziców, żeby na naszą szkołę zwracali uwagę, bo liceum imienia Adama Mickiewicza o bogatej tradycji będzie nadal funkcjonowało. Zachęcamy i zapraszamy do zgłaszania uczniów, dzieci do naszego, do naszej szkoły. A na tą chwilę rozstrzygamy przetarg. Będzie to dostosowanie szkoły do, dla dzieci najmłodszych. Także wszystkie elementy dla ich wygody i bezpieczeństwa muszą być zachowane. Modernizowane szatnie, modernizowane części sanitarne, modernizowane sale lekcyjne, korytarze, częściowo sieć ciepłownicza. Tutaj jest taki dość duży zakres, tak żeby szkołę raz, a dobrze przygotować do nowej formuły funkcjonowania.
W Centrum Teatru Muzyki i Tańca mieliśmy przyjemność gościć dwie niezwykłe postaci. Natalia Przybysz i Rafael Rogiński dostarczyli nam cudownych przeżyć i przenieśli nas w świat wspaniałego brzmienia. Od soulu po R and B na gitarowych brzmieniach kończąc.
Chciałem Wam bardzo podziękować za przyjęcie zaproszenia i za poświęcenie tych pięciu, rozszerzonych pięciu minut. Zgodnie z obietnicą ostatnie było pytanie poważne, wracając do tego, co dzisiaj usłyszeliśmy. Shy Albatross to już historia, ale macie jakieś wspólne plany. Jakbyście mogli powiedzieć kilka słów na temat przyszłości.
Wspólne plany są takie, że zaczęliśmy powoli pracować nad y, płytą wspólną naszego duetu.
To jak myślisz, jakie te sto lat nas czeka najbliższe?
Ja nie jestem w ogóle
Od tego.
Kasandrą, która przepowiada przyszłość.
Mamy taki styl, mi się wydaje. Pamiętam, jak się spotkaliśmy pierwszy raz, to siadaliśmy naprzeciwko siebie przy stole. W ogóle tak jakbyśmy do obiadu <laughs> siadali i graliśmy. I tak, ja mam w ogóle wrażenie, że my mamy, jesteśmy jak taka mała fabryka po prostu. W sensie <laughs> wszystko ten, mamy pełno tych utworów i jakby, no nie wiem, ja tak czuję, że jesteśmy bardzo zgrani w ogóle i jakby czujemy też.
Starszaki bawią dzieciaki to nowa inicjatywa, która łączy pokolenia. Słuchacze Uniwersytetu Trzeciego Wieku przygotowują się do spektaklu dla najmłodszych kutnian pod tytułem Pchła szachrajka.
Skąd pomysł, aby wziąć udział w akcji Starszaki bawią dzieciaki?
Jest to pomysł pana dyrektora Kadeku, pana Rojewskiego oraz naszej reżyserki Dominiki Staniszewskiej.
Ponieważ zawsze dzieci dla starszych zawsze jakiś pokaz robią, prawda? Więc postanowiliśmy, że my jako starsze osoby też potrafimy dzieci zabawić.
Od samego początku istnienia Uniwersytetu naszego trzeciego wieku była współpraca nas, seniorów, z dziećmi i z młodzieżą, więc to nie jest to pierwsza rzecz, którą będziemy robić, bo sekcja plastyczna wchodziła do przedszkola, my występowaliśmy w naszych sztukach dla młodzieży z liceum, Z domu dziecka, tak, także to jest ciąg dalszy jakby tej naszej współpracy.
Z domu dziecka.
Jakie przedstawienie wystawicie tym razem?
Wystawimy pchłę szachrajkę. I tak jak nazwa naszego kabaretu może się uda, więc myślimy, że też nam się uda zabawić publiczność tą najmłodszą z naszego tutaj miasta Kutna.
Czyli starszaki bawią dzieciaki.
Jakie role panie grają?
Gramy pchły szachrajki. Kel... No.
Kelnerki, kelnerzy, goście,
Służące.
Koleżanki.
Służące, służące też.
pasażerowie na statku.
Ja gram pchłę szachrajkę, gram służącą, gram koleżankę i gram kanclerza.
Tak, a ja nawet się uczę mówić pchlim językiem.
Czyim pomysłem jest inicjatywa Starszaki bawią dzieciaki i kiedy możemy zobaczyć pierwsze efekty?
E, Moim, bo właściwie ja mm, pracuję w Kutnowskim Domu Kultury już jakiś czas i od samego początku zajmuję się teatrem. I właściwie mamy tak, e, grupy młodzieżowe, grupy dziecięce, Teatr Puszek przecież działa właściwie od praktycznie samego początku e, funkcjonowania Kutnowskiego Domu Kultury. I dorośli grają dla dorosłych, dzieci dla dzieci, młodzież dla młodzieży, a nie było jeszcze takiego projektu, żeby właśnie zagrać trochę międzypokoleniowo, żeby właśnie e, osoby dorosłe zagrały dla dzieciaków. Ja poza tym, że pracuję w Domu Kultury, też współpracuję z Uniwersytetem Trzeciego Wieku, mm, prowadzę tam kabaret. Y, te osoby, które chodzą do mnie na zajęcia, chodzą też na inne zajęcia, też udzielają się teatralnie. No i tak wyszło, że stwierdziłam, że skoro mamy jakby z kim, oni są fajni, mają super pomysły, mają dobrą energię w sobie i jest pomysł, to dlaczego by nie spróbować? A Pchła Szachrajka chyba też wyszła nam z tego sentymentu trochę do tego tekstu, bo nie ma w takich fajnych teraz jakby propozycji dla dzieciaków właśnie bazujących na takich dobrych, starych tekstach, do których myślę większość z nas ma duży sentyment.
Kiedy możemy spodziewać się pierwszych efektów?
dwudziestego ósmego kwietnia o godzinie dwunastej w niedzielę w Kutnowskim Domu Kultury. Bilety są już w sprzedaży, to jest nasz pokaz premierowy. Zobaczymy, jak przyjmie publiczność naszą propozycję, ale ja już teraz czuję, że na pewno będziemy grać więcej niż ten jeden, jedyny premierowy raz.
Uczniowie okolicznych szkół, władze gminne, miejskie i powiatowe oraz służby zaangażowały się w akcję sadzenia lasu. Z okazji Międzynarodowego Dnia Lasu posadzono siedem tysięcy nowych drzew na terenie Nadleśnictwa Kutno.
Dzień dobry, witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie na terenie Nadleśnictwa Kutno. W dniu dzisiejszym w ramach obchodów Międzynarodowego Dnia Lasu sadzimy las wraz z uczniami zaprzyjaźnionych szkół, przedstawicielami samorządów, policji, straży pożarnej oraz firmy The Haze. Sadzimy w dniu dzisiejszym około siedmiu tysięcy sztuk sadzonek na powierzchni około jednego hektara. Sadzić będziemy sosny, dęby, modrzewie, lipy. Wszyscy uczestnicy naszej corocznej akcji sadzenia lasu zostali zapoznani z techniką sadzenia, z bezpieczeństwem. Także mamy nadzieję, że do wieczora uda nam się zasadzić całą powierzchnię. Obchody Międzynarodowego Dnia Lasu są bardzo ważną, bardzo ważnym świętem. Oprócz oczywiście posadzenia tych siedmiu tysięcy sztuk sadzonek, naszym celem jest Propagowanie wiedzy na temat roli lasów, jaką on odgrywa w naszym codziennym życiu oraz jak ważny jest dla kolejnych pokoleń. Las w różnych regionach świata pełni różnorakie funkcje przyrodnicze, gospodarcze czy też społeczne. W wielu miejscach jest bezpośrednim źródłem pokarmu, źródłem drewna. Pełni on nieocenioną rolę w naszym codziennym życiu. Tym bardziej jest to ważne. Rola lasu będzie cały czas wzrastać, gdyż prognozy mówią, że w roku dwa tysiące trzydziestym ma być na Ziemi już prawie osiem i pół miliarda ludzi. Las jest niezwykle istotny z punktu walki ze zmianami klimatycznymi. Akumuluje on dwutlenek węgla z powietrza, co jest niezwykle istotne w dobie prognozowanych zmian.
Pierwszy dzień wiosny, oznaka tożsamości z przyrodą. Osobiście powiem, że zawsze byłam propagatorką obecności drzew w naszej przestrzeni życiowej i promowałam sadzenie drzew, więc dzisiaj jako przedstawiciel samorządu gminnego wspólnie z młodzieżą naszej gminy sadzimy drzewa. Oby było ich jak najwięcej. Drzewa uspokajają drzewa, upiększają nasz teren, drzewa oczyszczają powietrze, więc na każdym aspekcie naszego funkcjonowania, naszej bytności dodają nam tutaj dużo wartości, a zważywszy, że powiat kutnowski ma najniższy współczynnik zalesienia w kraju, sadzenie drzew tutaj w tym miejscu, w tym powiecie ma strategiczne znaczenie dla naszego funkcjonowania.
Dlaczego zdecydował się Pan zaangażować w dzisiejsze wydarzenie?
Oczywiście z wielką chęcią odpowiedziałem na apel nadleśniczego, nadleśnictwa. Uczestniczę tu między innymi dlatego, że jestem jakby gospodarzem i to sadzenie drzew jest również na naszym terenie. Natomiast przede wszystkim chodzi o szerszą ideę, o poparcie jakby sadzenia drzew nie tylko w lasach, ale generalnie, żeby, żeby ta i lesistość, i, i tereny zielone, żeby zajmowały dużo większą powierzchnię niż, niż do tej pory. To jest bardzo ważne. Druga rzecz to dzieci, młodzież, które są w to zaangażowane i jakby nasza to obecność, to wszystko się składa na, na promocję tej akcji, na to, żeby rzeczywiście wszyscy wiedzieli od najmłodszych lat, że, że to jest bardzo ważne, że to są nasze zielone płuca.
Na czym polega dzisiaj Wasze zadanie i całej zgromadzonej tutaj młodzieży?
Musimy razem posadzić siedem tysięcy drzew.
Czy myślicie, że dzisiaj Wam to się uda?
No, to czy tak.
Bardzo miło się spędza czas, jest to bardzo akcja pożyteczna. Wszyscy tak pozytywnie są nastawieni. Mam nadzieję, że co roku będzie to tradycją, że szkoły się w tym dniu zorganizują. No nie tylko szkoły, tak, ale nadleśnictwo właśnie poprowadzi tę akcję, żeby co roku można było te połacie lasu poszerzać, powiększać.
Muzeum Regionalne w Kutnie organizuje wielkanocny kiermasz rzeźby i rękodzieła artystycznego w Kutnowskim Domu Kultury. W świątecznym kiermaszu weźmie udział około trzydziestu twórców reprezentujących różne dziedziny sztuki ludowej i rękodzieła. Ich wyroby będzie można zobaczyć oraz zakupić. Wstęp bezpłatny. Serdecznie zapraszamy.
To wszystko, co dzisiaj przygotowaliśmy dla Państwa. Po krótkiej przerwie reklamowej zapraszam na prognozę pogody i program Trzy pytania do. Dziś naszym gościem jest Renata Jastrzębska, dziennikarz Radia Wiktoria między Łodzią a Warszawą. Zapraszamy.
Salon sprzedaży Fachowiec znajduje się w Kutnie przy ulicy dwudziestego dziewiątego listopada pięćdziesiąt jeden. Posiadamy największy wybór podłóg laminowanych, winylowych, drewnianych i materiałów wykończeniowych. Oferujemy szeroką gamę drzwi wewnętrznych i zewnętrznych. Znajdziecie u nas Państwo karnisze, rolety, moskitiery oraz parapety, systemy tarasowe i materiały elewacyjne. Świadczymy kompleksowe usługi, profesjonalny pomiar i montaż. Dysponujemy własnym transportem. Prowadzimy sprzedaż ratalną. Salon Fachowiec zaprasza.
W Niepublicznym Zakładzie Opieki Zdrowotnej Diagnostyka Kutno wykonujemy badania rezonansem magnetycznym między innymi głowy, jamy brzusznej, kręgosłupa i stawów. Prawidłowe rozpoznanie problemu zdrowotnego jest naszym priorytetem. Dzięki temu nasza staranna diagnoza pozwala wybrać nam najlepszy wariant leczenia. Zobowiązuje nas to do ciągłego doskonalenia zarówno naszego zespołu, jak i urządzeń.
W nocy zachmurzenie umiarkowane w całym regionie. Temperatura siedem stopni w Kutnie, trzy w Łowiczu i Łęczycy. Ciśnienie wyniesie tysiąc dwadzieścia hektopaskali. W dzień częściowo słonecznie, temperatura szesnaście stopni w całym regionie. Ciśnienie wyniesie tysiąc piętnaście hektopaskali.
W nocy zachmurzenie umiarkowane, temperatura trzy stopnie w całym regionie. Ciśnienie wyniesie tysiąc czternaście hektopaskali.
Salon dziecięcy Peps. Wszystko dla dziecka. Największy wybór wózków dziecięcych i fotelików samochodowych. Akcesoria, zabawki, ubranka. Kompletna wyprawka od A do Z. Profesjonalny dobór i montaż fotelików. Zapraszamy. Kutno, ulica Podrzeczna dziewięć, Łowicz, Aleja Sienkiewicza dwadzieścia pięć.
Dzień dobry, witam Państwa w programie Trzy Pytania do. Dzisiaj naszym gościem jest Renata Jastrzębska, dziennikarz radiowy Radia Wiktoria, między Łodzią a Warszawą. Tu, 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 tu radio, tu, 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 tu radio, tu, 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 tu radio, Radio Wiktoria.
Pięknie, lepiej bym tego nie zrobiła. Dzień dobry. <laughs>
Przejdźmy w takim razie do naszych pytań. Mamy trzy koperty, czyli trzy pytania i które pierwsze?
No to zaczniemy niebieskie barwy Radia Wiktoria. Mamy czas mierzony.
Pytanie pierwsze. Jakie są Twoje nawyki i czy są one pomocne i wspierające, czy raczej ograniczające i dlaczego?
Nawyki. Hmm. Wymienię te pozytywne <laughs> może, będzie łatwiej i bezpieczniej. Na pewno, yy, znaczy w moim odczuciu pozytywnym nawykiem moim jest gadulstwo. Ja bardzo dużo mówię, ale to dlatego, że lubię ludzi, yy, lubię, yy, lubię rozmawiać, yy, lubię się spierać, lubię dyskutować. Yy. Kolejnym moim nawykiem jest przesadna, przesadna punktualność. O, może tak, ja bardzo patrzę na zegarek, ale to też wynika z charakteru pracy, który przeniósł się gdzieś na moje życie prywatne. Rozliczać potrafię dosłownie co do minuty, ale to też jest kwestia tego, że po prostu nauczyłam się żyć na czas, jak wiemy w radio czas no, jest jakby najważniejszy. Więc bardzo pilnuję czasu, nie znoszę spóźnialstwa. Kiedy sama się spóźniam, informuję i to jest taki może męczący nawyk dla, dla niektórych, ale jest. Kolejny i to taki mniej chyba już pozytywny, to jest Związany z tym gadulstwem, tak? Rozmawiam dużo przez telefon, tak? Bez telefonu, ale to też gdzieś wiąże się z moją pracą. Ja cały czas muszę być w kontakcie, ale nie potrafię wyłączyć telefonu służbowego, nawet kiedy jestem na urlopie i kiedy odpoczywam. Dużo rozmawiam przez telefon, muszę być cały czas w kontakcie, w kontakcie ze światem.
To tak naprawdę nie wychodzisz z pracy tak naprawdę.
No, dziennikarstwo to też styl życia, ja mówię, <laughs> więc dziennikarzem jest się nawet u cioci na imieninach, więc tak, ja jestem dziennikarzem, nawet kiedy zamykam drzwi redakcji i wyłączam mikrofon. Ale to pozytywne chyba, zdecydowanie pozytywne. Ja się z tym czuję dobrze w każdym bądź razie.
To najważniejsze.
Mhm.
Przejdźmy w takim razie do drugiego pytania.
No to zielone, proszę, po kolei.
I co tu się znajduje? Pytanie z zaskoczenia. Gdybyś szła na bal kostiumowy, to za kogo lub może za co byś się przebrała i dlaczego? Dlaczego akurat za tą osobę, postać?
Gdybym poszła na bal kostiumowy, co zdarzyło się? Przebrałabym się za stewardesę.
Dlaczego?
<laughs> Dlatego, że jest to takie moje niespełnione marzenie. Ja od dziecka, w ogóle taki był plan, ja miałam być zostać stewardessą, ale nie wyszło, zostałam dziennikarzem, może i lepiej. <laughs> Tak, to przebrałabym się za stewardessę. Ja w ogóle bardzo lubię samoloty, wszystko, co jest związane z awiacją, tak? Więc myślę, że przebrałabym się za stewardessę. Nie wiem, czy bym wyglądała jak te stewardessy, które, które widzimy na pokładach sam, samolotu, ale myślę, że na bank szukałabym stroju stewardessy. Mówię, to wynika gdzieś z takich niespełnionych moich marzeń. Więc może by była okazja, żebym chociaż na bal kostiumowy przebrała się i została stewardessą, chociaż na chwilę.
I zostało nam trzecie, ostatnie pytanie. Tak. Czy zdarzyły Ci się wpadki na antenie podczas nadawania na żywo? I jeżeli możesz, to przytocz jakieś kilka smaczków ze swojej pracy.
Ojej, ojej. Na żywo, na żywo zawsze zdarzają się jakieś, może nie tyle wpadki, jakichś takich rażących, których bym się wstydziła. Nie pamiętam, przyznam szczerze, bo raczej staram się nad tym panować. Najczęstsze, które zdarzają się, to oczywiście przejęzyczenia, tak?
Mhm.
O, to, to pamiętam. Kiedyś proste, proste słowo, wyedukowany. W trakcie, w trakcie rozmowy właśnie na żywo, zbitka słowna i właśnie był, był ten wyraz wyedukowany. Cztery podejścia były. <laughs> Cztery podejścia były, w końcu po prostu się zaśmiałam bo z, z bezsilności, tak? Takie, takie faktycznie się zdarzają. Najczęściej są to przejęzyczenia. Zdarzyło się też kichnąć na przykład na antenie, ale wiecie, to, to, czy to są wpadki?
Mhm.
No to są sytuacje z życia wzięte, tak? Kiedy jest radio na żywo, kiedy zdarzają się właśnie takie sytuacje, że gdzieś się właśnie przejęzyczymy, czy właśnie gdzieś kichniemy. A, zdarzyła się też sytuacja, słuchajcie, zawiesił mi się głos Była taka sytuacja, kiedy czytałam serwis informacyjny i w pewnym momencie zabrakło mi głosu.
I co wtedy?
Ja, ja miałam wtedy schorowane gardło, to, to fakt.
Aha, mhm.
I, i, i zawiesił się głos, ale szybka reakcja realizatora, który zdjął mnie. Ja chwilę i wróciłam dalej, dalej na antenę. Ale co chciałam powiedzieć, że właśnie wpadki wpadkami, ale bardzo pozytywnie na takie sytuacje reagują słuchacze, bo oni wiedzą, że po drugiej stronie jest po prostu człowiek, tak, który również się może przejęzyczyć, może się pomylić, że nie jesteśmy maszynami, że nie jesteśmy człowiekiem właśnie gdzieś z puszki, że tak powiem, tylko po prostu jesteśmy ludźmi, którzy równie właśnie ykają, którzy potrafią się przejęzyczyć, którzy potrafią się pomylić, tak? I myślę, że wpadka wpadką, ale w gruncie rzeczy akurat w moim przypadku były bardzo pozytywne reakcje. Zdarzyło mi się kiedyś też, o właśnie, to jest też fajne, kiedy faktycznie miałam trochę schorowany głos. No w radiu wiadomo, z głosem, głos jest najważniejszy. I po serwisie informacyjnym zadzwoniła słuchaczka, słuchajcie, poprosiła mnie do telefonu, zadzwoniła na emisję i dała mi kilka porad, co powinnam zrobić, żeby troszeczkę podreperować sobie swoje gardło.
Mhm.
To są naprawdę bardzo fajne momenty, kiedy słuchacze w ten sposób reagują. Oczywiście też są tacy pewnie, którzy krytykują, jedni głośno, drudzy mniej, no ale no takie jest życie, prawda? Jeśli jest krytyka, ja na krytykę jestem zawsze otwarta, ważne, żeby ona była konstruktywna i, i żeby była szczera.
Mhm.
To wtedy taką krytykę jak najbardziej zawsze przyjmuję. I to są takie momenty. Jak jest żywe radio, to zawsze może się coś wydarzyć.
Oczywiście. Jeszcze takie jedno małe pytanie na koniec. Po tym, jak rozmawiałyśmy o tej e, karierze stewardessy, spodziewam się, że pewnie znam odpowiedź. E, lot samolotem czy skok ze spadochronu w tym momencie, gdybyś miała wybierać?
Lot samolotem, zdecydowanie. Była taka możliwość, abym skoczyła ze spadochronem, ale niekoniecznie chyba. Większą przyjemność mi sprawia lot samolotem. Ja uwielbiam latać samolotami. Zresztą opowiadałam tutaj przed włączeniem kamer, że ja potrafię na lotnisku siedzieć kilka godzin i obserwować, jak samoloty lądują, startują. Czekam na dany samolot, który ma przylecieć, obserwuję te loty. Czasami w internecie kilka godzin potrafię obserwować, jak samolot leci. Są, są, są takie mapy, gdzie potrafię obserwować faktycznie samoloty. Uwielbiam samoloty, uwielbiam latać, więc dla mnie lot kilka godzin to sama przyjemność. W ogóle sam moment startu, lądowania, no jest to dla mnie coś niesamowitego. Także zdecydowanie wybrałabym samolot. Jakbym mogła, to bym codziennie latała do pracy, gdyby były takie możliwości. <laughs> Więc zdecydowanie samolot.
Dziękujemy. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo, mi było miło. Do usłyszenia.
Dziękujemy i do zobaczenia.
I do usłyszenia.
Zapraszamy Państwa do ośrodka szkoleniowego Multiserwis na kursy kończące się egzaminem U D T. Kursy te realizowane są na wózki widłowe, wózki specjalizowane, w tym z operatorem podnoszonym wraz z ładunkiem, ładowarkę teleskopową, H D S-y, podesty oraz suwnice. Szkolenie teoretyczne i praktyczne odbywa się w siedzibie firmy na ulicy Siemiradzkiego osiemnaście. We współpracy z Agencją Rozwoju Regionu Kutnowskiego realizujemy bony szkoleniowe. Możecie Państwo skorzystać z dofinansowania do osiemdziesięciu procent kosztów. Ośrodek szkoleniowy Multiserwis Siemiradzkiego osiemnaście Kutno. Zapraszamy.